Być może jesteś w gronie osób, które nie potrafią zaufać ani innym osobom, ani sobie. Dlatego, że niemożliwość zaufania komuś to po pierwsze głęboko w swoim korzeniu nieufanie sobie. Świat mnie skrzywdzi, oni mnie skrzywdzą, oni mnie wyśmieją, oni mnie oszukają, oni nie dotrzymają obietnicy. Kilka z tych myśli może z tobą rezonuje, kilka tych zdań. I teraz chciałabym, żebyś przystanął, przystanęła na moment w tym miejscu i zaakceptowała to, że to ty nie dość, że teraz nie ufasz innym, to nie stanie się nic magicznego. Twoje ego zawsze będzie bało się zaufać innym, dlatego że zaufać innym to wystawić się na bezbronność, na to, że rzeczywiście może być taka sytuacja, że ktoś będzie chciał cię oszukać, będzie chciał cię zranić, będzie chciał cię dotknąć słowem. Natomiast być może już teraz masz dosyć, serdecznie dosyć życia, w którym nie ufasz ani sobie, ani drugiemu człowiekowi. To jest życie, które jest pełne smutku, pełne schowania wewnętrznego. Na zewnątrz możesz pokazywać się w różnych wydaniach. Możesz udawać, trzymasz pozę, natomiast twój świat wewnętrzny jest całkowicie zakamuflowany, całkowicie schowany, dlatego że pokazanie tego świata byłoby dla ciebie niebezpieczne. Jeżeli dziś boisz się zaufania komuś, boisz się tego rozpadu, boisz się tego, że ktoś cię opuści, odrzuci, oszuka, to po pierwsze zaakceptuj to uczucie, czyli stań na chwilę w samotności, zatrzymaj się i pomyśl o tym, czego się boisz.
I wyobraź sobie tą sytuację, że ty wychodzisz ze swoją istotą, ze swoją kruchością, ze sobą samą, autentyczną, taka jaka jesteś. I drugi człowiek cię odrzuca. Drugi człowiek na przykład cię oszukuje. To wszystko, co przyjdzie ci do głowy, ego jest bardzo fantazyjne w tym temacie. Będzie kreowało historię naprawdę jak z dobrego filmu. Wyobraź sobie tę sytuację. I <laughs> przede wszystkim powiedz, że akceptujesz i odpuszczasz, ale przeżyj emocje. Poczuj, jak stajesz przed drugim człowiekiem i on na przykład cię oszukuje. Nie jesteś w stanie tego zauważyć, nie widziałaś. Może ego wykreuje inną historię. Może powie ci historię, oni mnie zranią, albo oni mnie wyśmieją, jak ja im zaufam. Może będą chcieli mnie potępić za to taka, jaka jestem. Może będą chcieli mnie dotknąć, tak żeby mnie zniszczyć. I teraz masz wybór. Te wszystkie myśli, te wszystkie koncepcje, te wszystkie historie, jak z dobrego filmu dramatycznego. Albo przyjmiesz i powiesz, chcę, odpuszczam, przyjmuję. Przyjmuję, że jak pójdę z czystym sercem do drugiego człowieka, to on być może mnie odrzuci. I tutaj urodzi się emocja, jak krucha. Stoję w tej historii i jestem odrzucona, czuję się odrzucona, czuję się oszukana. Czuję, że się rozpadam. Jakie emocje wtedy do ciebie przychodzą? Może to będzie rozpacz, może to będzie smutek, może to będzie rozczarowanie, może to będzie olbrzymi wstyd. Dotknij tych emocji i powiedz tak. Odpuszczam, przyjmuję. Jestem otwarta na to, żeby to przeżyć. Po to, żeby wreszcie mieć szczery kontakt z drugim człowiekiem. Taka jest cena. Taka jest cena otwarcia.
Przy rozpuszczaniu lęku nie ma kompromisów. Musisz zgodzić się na to, co kreuje twój umysł. Oczywiście jest to jedna z wersji rzeczywistości, czy jedne z wersji rzeczywistości, które nie muszą się wydarzyć, ale mogą. Dlatego, że otwierasz się na życie. Jeżeli natomiast jesteś w sytuacji, w której nie chcesz odpuścić, nie chcesz stanąć w swojej autentyczności nareszcie pierwszy raz i poczuć, dać sobie możliwość poczucia tego kontaktu z drugim człowiekiem, tej bliskości, tej prawdziwej więzi, to powiedz, nie odpuszczam, nie przyjmuję. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? Dlatego, że wtedy wiesz, że to ty nie odpuszczasz i nie przyjmujesz, że to twoje ego nie odpuszcza, nie przyjmuje i będąc całkowicie w jego władaniu, ty zostajesz nieważna. Będąc całkowicie w jego władaniu, ty decydujesz się być zamkniętą, bez zaufania do drugiego człowieka, do siebie, do życia, na zawsze. To jest pierwszy krok. Akceptacja tego, że nie będziesz ufać nigdy. Nie stanie się nic magicznego. Nie będę ufać, bo tak chcę, bo tak decyduję. Zadając sobie te pytania, stając w obliczu emocji, masz możliwość zobaczenia, że to ty tak naprawdę, twoje ego trzyma brak zaufania, bo nie chce się rozpaść, bo być może będzie trzeba opłakać to, co przyniesie ci umysł. Ten dramat, ten prawdziwy film dramatyczny, tą operę mydlaną. Być może będzie trzeba nad tym zapłakać, ale może dzisiaj jesteś już w tym punkcie, że chcesz z tym skończyć, że chcesz poczuć zaufanie do drugiego człowieka, zaufanie do siebie i wreszcie na końcu zaufanie do tego, co się dzieje.
Zachęcam Cię bardzo do refleksji i do stanięcia na moment, jeśli chcesz to puścić. Natomiast jeśli nie chcesz, miej świadomość tylko tego, że to Ty trzymasz, że to trzyma Twoje ego i absolutnie my, cały świat, czy cała rzeczywistość nie ma z tym nic wspólnego. Zostanie to w tobie i być może za jakiś czas będziesz gotowa, żeby to właśnie puścić i otworzyć się na życie i pokazanie siebie, zaufanie drugiemu człowiekowi, zaufanie sytuacji, zaufanie życiu. Trzymam kciuki za Twoją odwagę wejścia w to, co niewygodne, po to, żeby wróciła do Ciebie ta część Ciebie, o której marzysz.